No witam, witam. Nadszedł w końcu ten upragniony moment, czyli wracamy z serią Let's Play z drugiej części Darkest Dungeon. Za nowy tryb Kingdoms weźmiemy się od kolejnego odcinka, ale jako że kupiłem również DLC Inhuman Bondage, dziś w mojej drużynie zagości Abomination, już z kompletem skilli, i ruszymy stawić czoła bossowi drugiego aktu Confessions. Jedziemy! No dobra, jesteśmy pięknie naszykowani. Oto nasza wspaniała drużyna. Już poaplikowane wszystkie sensowne wzmocnienia. Nie ma tu właściwie nic więcej do roboty, jeśli o to chodzi. Co jest dosyć istotne, to to, że jak widzicie stresik wyzerowany, zdrowie wymaksowane. Alchemist, więc klasycznie tutaj absolutnie niczego nie zmieniałem. O, tutaj możecie sobie zobaczyć, z jakimi boostami będziemy wkraczać jako Plague Doctor, jako alchemik, bo ma być dużo trucia. Jeśli chodzi o umiejkę, a właśnie, jedna istotna zmiana, damy mu Cause of Death, bo to jest walka z bossem, więc jednak fajnie byłoby chyba mieć to przyszykowane już pod jakieś takie mocniejsze walnięcie, jak się uda troszeczkę tej trucizny <clears throat> tam zmasować. I teraz tak, dalej. Jester w specjalizacji Virtuoso. Uwarunkowania dokładnie te same. No, przede wszystkim ma być odstresowywanko. To, że przy okazji możemy dać czaszeczkę, troszeczkę się poprzemieszczać, to jest inna kwestia. Przepraszam, tutaj czaszeczkę, a tutaj krwawienie. No i mamy teoretycznie potencjalny super finisher. Jak to wyjdzie, zobaczymy. Zastanawiam się, czy nie dać mu jakiegoś innego czegoś. Jest chyba lepsza opcja. Tak myślę. 15% plus 20% damage'u.
Nie, dobra. Zostawiamy tak. Dobra, tyle, tego sobie pomijamy. Man at Arms <clears throat> jako Vanguard. Mamy tutaj nieźle dopakowane przedmioty. Tutaj też, jak widzicie, troszeczkę bardziej poszalałem. No i co, jeśli chodzi o skille, przede wszystkim masa bloków i Retribution, czyli ściąganie na siebie, takie totalne agro, wiecie, ściąganie na siebie całego ognia, kontrowanie, no i zobaczymy, jak to pójdzie. No i jest nasz nowiutki, stary, nowy znajomy, Abomination w klasie Fiend. Mamy, zresztą pokażę wam dokładnie, jak to działa. Tutaj jest to troszeczkę inaczej rozwiązane, bo jak widzicie, są skille ludzkie i skille w formie bestii. To są te z łańcuchową ramką. No i co jest też bardzo fajne, nie tracimy tury przy transformacji. Oczywiście wiadomo, cała drużyna się zaczyna wtedy stresować, nasze ataki też generują u nas stres, my się z niego bardzo ładnie możemy leczyć, natomiast trzeba mieć to wszystko pod kontrolą. No zobaczymy. Po prostu wam pokażę, jak to hula, albo i nie, bo może będzie strasznie w pałę. Ale chciałem jeszcze sobie spróbować zrobić podejście do bossa Resentment, czyli drugiego aktu spowiedzi. Zanim się zanurzę w trybie Kingdoms, chcę właśnie jeszcze zobaczyć. No, tym składem dojechaliśmy pierwszego bossa, w sensie na końcówkę pierwszego aktu. Zobaczmy, jak pójdzie nam z bossem z aktu drugiego. No, oczywiście wymaksowałem też relacje.
While the heart still beats, desire will never die. Tried and tested, a bond to be counted on.
No i poświęćmy ten moment, żeby no niestety powspominać świętej pamięci lektora, bo więcej już tego nie będzie. Bardzo, bardzo smutna wiadomość.
At last, the great ziggurat, temple of failure and regret.
Dobra, lecimy. Oczywiście nawet nie biorę pod uwagę takiej opcji, że nas kultyści wcześniej dojadą. Bo tutaj, Jezu, tak dawno w to grałem. Tutaj byli kultyści jeszcze po drodze. No muszę, tak, na pewno będą.
Mam nadzieję, że tylko tu, ale niewykluczone, że jest jeszcze jeden etap. Dobra, mamy coś, cokolwiek z jakimś bonusem nie mamy. No a to robimy tak. Nie odpalam trybu bestii. Nie odpalam trybu bestii, więc... O, i zaczynam jeszcze z tym. Z ogienkiem, ale to nic. Lecimy w trybie człowieczym. Beast's Bile, bardzo fajne trucie na drugi i trzeci, na drugą i trzecią pozycję. Plague Grenade. Dokładnie, mamy jeszcze wspaniały artefakt, więc dajemy im dodatkowe przykre tokeny. I znowu druga i trzecia pozycja krwawieniem.
The enemy weakens and wanes.
Świetnie. Więc w tej walce nie zobaczycie transformacji. Chcę sobie to zachować na później. To jest świetna rzecz. Reusowalny item, combat item, daje jemu ochronkę. Oczywiście sam na siebie Retribution. No.
Agony by accumulation.
Na razie jeszcze nie trzeba leczyć, jest ok. Git. Spróbujmy jego ściągnąć.
A slow dissection.
Ha. Wspaniałe są te jest atak łańcuchami.
An unavoidable end.
No dobra, po prostu dorzućmy krwawienie. Ten już zaraz spada, ten już zaraz spada. Więc tutaj potrujemy. O, proszę. <laughs> No to się szybko skończy. Już będzie można zaraz poleczyć. Masło.
Lethality writ large.
No. Nie, dobra. Skończmy to już. Nie świrujmy. Cała reszta zdrowia zostanie
In this weighty gloom, a spark.
przez drogę nareperowana. No i dobra. Elegancko. Nawet, jak mówię, nie było transformacji.
The caliginous cathedral, malign temple of the Iron Crown.
Tak, dobra, tylko oni.
Nice. I tutaj będą te płucka, prawda? Tak.
The Seething Sigh, stertorous avatar of ill-concealed rage.
Dobra, tutaj trzeba naparzać. Naparzać dosyć konkretnie. Tak. Tu robimy tak.
Bravo!
Trujemy. No tak. Tych się nie da truć i to jest spory problem. Dobra, no ale na to wszyscy czekali. Lecimy. No i widzicie, już się pojawia stresik w teamie. Nie tracę tury, więc lecimy z atakiem Rake. To jest zajebista sprawa. Jak widzicie, no niestety dodaje też 2 stresu, każdy taki atak. Ale ten skill się sam napędza i bije dwa pierwsze sloty. No. Hop. I Retribution. Dobrze. No, tutaj musimy zbić. O, aha, to już zeszło. Dobra. Okej. Atakujemy dalej. Podleczmy się, zużyjmy, co nam szkodzi. Kolejny rake. Każde kolejne użycie daje nam buffa i sprawia, że następne ataki są mocniejsze. Dobra. Jebudu. Już prawie. Ty masz... Nie, no on jest immune, to nic tu nie zrobi. Dobra, więc możemy zrobić tylko to.
Bach. Git. Usunęliśmy tokenik, czyli nie będzie super ataku. Miss to jest, znaczy no. Tak. Blind łamane na miss to jest średnia informacja. Dobra. Znowu ten. Że zrobimy tak. Kolejny rake. Nie. Zrobimy w ten sposób, żeby nie usuwać czaszeczki.
The fiend's strength dwindles.
Dobrze. <laughs> Czy ja tu zdążę? 172. I mam miss jeszcze. Może być ciężko. Spróbujmy w ten sposób. Dobra, pierwszy miss poszedł. Dwa już wjechały, na razie jeszcze żyje. Kolejny rake. Jeszcze nie leczymy. Myślę, że jeszcze nie leczymy. A ile tutaj jest? Aha, dobra. Zaraz się trzeba będzie przesunąć, bo Cause of Death jest z trzeciej pozycji. Zaraz też trzeba będzie odstresować, ale to za moment.
I zdejmijmy płucko. Dobrze. Ależ mu naładował tego trucia. Nice. Dobra, zaraz mu walniemy Cause of Death. Globalne. Oj. Tu jest ciężko, ale się nie przejmujemy. To ci wyleczymy. Dobrze.
A small reprieve from this carousel of horrors.
Tu zdejmujemy stresik. I Cause of Death. Ha! To jest to, atak za 60. A no tak, tylko że zdjąłem wszystko. Zdjąłem z niego wszystko. Zobaczymy, czy dam radę. Nie, za mało. Widzicie, jak się pięknie wspierają? Po to właśnie trzeba
What is it, then, that gazes back so intently from the abyss?
dbać o relacje w drużynie. Dobra. Jeden dobry atak i kończymy to. Zróbmy rage'em to. Ha!
Your fault was not in burying your furies, but in thinking they would accept such a fate.
Easy.
The Odyssey strengthens you.
Widzicie, jaki piękny powóz? Odblokowałem sobie <laughs> wszystkie możliwe skiny. No dobra, elegancko. I tyle. Tyle w sumie. Albo dobra, pojedźmy jeszcze do ołtarza. Ale no.
Forward now, into oblivion's inky embrace.
Mogliście zobaczyć, jak spoko może działać Abomination. Trzeba go tam, wiadomo, odpowiednio kontrolować, monitorować poziom stresu i tak dalej. Ale fajnie, że udało się Wam pokazać zarówno wariant, w którym no, działał całkiem spoko w ludzkiej postaci, no i już wariant w trybie bestii, czyste zniszczenie. Przecież jak wjechało to Cause of Death, to przecież to była jakaś masakra już później. No, wiadomo, no to trucizna, ale samo to, ile schodziło z krwawienia, to nie mam pytań. I to, że mogłem tym jakże użytecznym rejkiem ładować pierwsze dwie pozycje po stronie przeciwnika, to też jest absolutnie kapitalna sprawa. Nie będę raczej grał tą postacią za często, bo chciałbym wrócić do tego, co mi się tak świetnie sprawdziło za ostatnim razem, jak przechodziłem całość, czyli kiedy ostatni raz pokonywałem finałowego bossa Confessions. To był naprawdę dobry, dobry team i nie wiem, czy po tych patchach, których w sumie jeszcze nie prześledziłem jakoś dogłębnie, a no mam zaszłości <laughs> wielomiesięczne, półroczne, ponad, nie wiem, ile to zajęło, no może bliżej roku nawet, no mniejsza z tym, dawno. Dawno grałem w Darkest Dungeon 2 i teraz sobie oczywiście musiałem przez ostatnie dni odświeżyć, zobaczyć co i jak, odblokować wszystkie umiejki, czyli każdą kapliczkę musiałem odwiedzić, żeby całą historię Abomination odblokować, przejść, żeby dostać wszystkie skille do swojej dyspozycji. No i muszę powiedzieć, że naprawdę jest to bardzo sympatyczna postać. Wymaga sporej dozy pilotażu, to nie jest o takie bezmyślne klikanie, bo to jest całkiem spore value, ale też całkiem spory koszt. I trzeba po prostu mieć drużynę, no trzeba mieć drużynę zbudowaną pod kątem Abomination. No nie ma co się oszukiwać, bo o ile on sam siebie bezproblemowo i odstresuje, i uleczy, no to nie można tego powiedzieć o reszcie członków drużyny, a jego działania pod postacią bestii, no niestety na pozostałych członków drużyny wpływają i to dość mocno, więc tutaj trzeba sobie wszystko jakoś ładnie, ładnie dopasować, ale tak, ale no myślę, że warto. Natomiast co będzie w Kingdoms? Nie wiem. Zobaczymy, jeszcze nawet tego nie odpalałem. Gdzieś tam widziałem tylko jakieś wstępne zapowiedzi i mniej więcej czaję chyba, na czym to ma polegać, ale Jak bardzo się rozgrywka zmieni i dlaczego aż tak? Nie wiem. Mam nadzieję, że się przekonamy w kolejnym filmiku. A teraz co? Aha, nie, jeszcze nie żegnam. Zobaczmy, co nam tu zostało do kupienia. Memories. Tak, no tutaj mamy wszystkie te wspaniałe itemy. To olewam. Tutaj już nic nie możemy zrobić.
These are beaten, broken souls, and yet our fortunes ride with them.
Czy potrzebuję tutaj coś więcej robić?
He is the perfect weapon, a sharpened edge without pity or remorse.
Można Bounty Huntera podpimpować. No i widzicie, no tutaj już mam wszystko <laughs> w pełni rozwinięty dyliżans. Niepotrzebne mi są chyba te kolejne pety. Zawsze się skupiałem na tym, żeby mieć, gdzież ty jesteś. O, tak, żeby mieć to wilcze szczenie. No i dzięki temu też tak łatwo można było budować te pozytywne relacje. Ale dobra, może jakieś memorki sobie odblokujemy, bo to jest zawsze fajna opcja. Proszę, aż dwie. Baristanowi coś dajmy fajnego.
A fleeting impression, a flickering light.
To.
A memory of pleasure can dull a moment of pain.
Myślę, że to. A. Bo to wszystko przecież nam tutaj spada. A czekaj, ja tu mogę coś zrobić. O właśnie.
Sun-dappled roads winding through ancient forests, our murmured conversations in the coach. We were close then. When the coach slowed at last, I demurred at how the voyage is often more transformational than the arrival.
No dobra. A dajmy ci coś. Co byś chciał dostać? To ci dam.
When all is lost, we cling to what we can remember.
Proszę.
Bask for a moment in the light of distant days.
Dobra. Tyle. Pokupowane. Tutaj wystarczyło mi, żeby do Finda dotrzeć.
Może jeszcze jakiś trinket.
The true splendor of a world, those who live within it.
20. Całych 20 świeczek zostało. One chyba nie są przechodnie. Może kiedyś jeszcze będę chciał sobie zagrać w Confessions. Może się pojawi jakaś nowa postać. Może kiedyś wróci moja kochana Shieldbreakerka z jedynki. Kto wie, kto wie. Tyle. Myślę, że na razie tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobał ten powrót. No i już się nie mogę doczekać, jak zacznę świrować w trybie Kingdoms. Oby nie z całkowicie marnym skutkiem. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że się podobało, a za tydzień lecimy z Kingdoms. Kronikarki i kronikarze, niech moc giczyzmu będzie z wami. Kciukujcie, komentujcie, subujcie i sztosowego tygodnia.